Witajcie drodzy filateliści. Dzisiaj pokażę Wam, jak odklejać znaczki, które są samoprzylepne. Czyli nie są takie, że trzeba je polizać czy pomoczyć, a po prostu przyklejamy je jak naklejki. Takie znaczki niestety nie odkleją Wam się z wykorzystaniem wody, ponieważ no, tam są inne substancje wykorzystane. Od razu z góry przepraszam za hałasy, ewentualne hałasy z ulicy, ale to odklejanie robię przy otwartym oknie, no bo niestety te substancje, którymi odklejam, mają bardzo nieprzyjemny, intensywny i szkodliwy zapach. Więc trzeba, no oczywiście dbać o swoje zdrowie. Następna rzecz, jaką mam, to rękawiczki. Musicie mieć również rękawiczki. Bez tego też nie podchodźcie do odklejania, bo to są wszystko szkodliwe substancje. Jeszcze jedno uprzedzenie. Odklejaniem znaczków w ten sposób możecie je uszkodzić. Tu ponosicie ryzyko. Nie gwarantuję, że wszystkie znaczki się w ten sposób dadzą odkleić, ale no możecie próbować na znaczkach takich o mniejszej wartości. Ja Wam pokażę na, na tych znaczkach. Tu mam rosyjskie znaczki, a tu mam białoruskie. W ogóle się nie odklejają w wodzie, dlatego, dlatego je trzymałem, żeby Wam pokazać. Najpierw pokażę procedurę, a potem powiem Wam, jak, jaki płyn, jaką substancję używam i jakie jeszcze można używać. Dobra, zaczynamy. Tutaj do nakrętki sobie nalałem płyn, którym będę rozpuszczał klej. Jak to robimy? Odrywamy to, co jest niepotrzebny papier i znaczki odklejamy nie z przodu, a z tyłu. Czyli tu będziemy smarować. Czyli bierzemy ten płyn, on szybko wietrzeje, więc e, możecie zniszczyć stół, więc musicie mieć podkładki, pamiętajcie, zabezpieczcie się, no i oczywiście robicie to na własne ryzyko. Smarujecie. Chwilę trzeba poczekać. No zapach jest jak to zapach, no niestety nieprzyjemny, ale można wytrzymać. Oczywiście róbcie to przy otwartym oknie. I po chwili znaczki powinny zacząć odchodzić. Ten płyn szybko wietrzeje. W ogóle wszystkie te płyny, te rozpuszczalniki, które używam, szybko wietrzeją, więc co chwilę tam trzeba je no, dokładać po prostu. I powoli, sukcesywnie odklejamy.
Powoli, sukcesywnie odklejamy. Widzicie, odchodzą. No widzicie, e, rosyjskie znaczki, złapię ostrość w rękawiczkach. O! Rosyjskie znaczki jeszcze mają takie nacięcia, żeby one się rozerwały w momencie, gdy ktoś chce je oderwać. <laughs> No zabezpieczenia, po prostu zabezpieczenia. Kolejne zabezpieczenia. No widzicie, to wietrzeje i to jak wywietrzeje, to zasycha ten klej z powrotem. Więc, no i w ten sposób powolutku, żeby te nacięcia zostały, żeby one nie uszkodziły, powolutku sobie odklejamy. Pamiętajcie, przy otwartym oknie, w dobrze wentylowanym pomieszczeniu, w rękawiczkach lateksowych. Możecie, ja pędzelka, o, już mam pierwszy znaczek odklejony. Tada! I w ten sposób po prostu odklejamy kolejne, tylko kładziemy, o, klejem do góry, <laughs> bo już miałem przygody takie, że jak położyłem klejem do dołu, no to on mi się znowu przykleił. <laughs> I znowu musiałem odklejać. Były takie sytuacje. Widzicie, robię to na biurku, ale mam podkładkę tekturową, mam papier, można jeszcze folię jakąś położyć. No i w ten sposób. Ja to robię w ten sposób i mi się udaje. O. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że nie przepadam za tymi znaczkami. Takimi właśnie, co się nie odklejają. O, tu mi się rozerwało trochę. No niestety, nie, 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 może nie być to idealne odklejenie, niestety. No, ja z drugiej strony też smaruję. Bo wiem, że te rosyjskim nic, tym rosyjskim nic nie będzie można smarować też i u góry. One, jak to mówią, nie gniotca, nie łamiotca. Tak. No dobra, spróbujmy te. Spróbujmy te białoruskie. Ciekawe, czy one pójdą. Białoruskich jeszcze nie odklejałem w ten sposób. W ogóle nie odklejałem białoruskich. Zostawiałem je na wycinku. No, spróbujmy. Czy pójdzie? Może pójdzie. Chwilę trzeba poczekać, jakieś tam dziesięć sekund, żeby to wsiąkło. No. <coughs> Zapach, no niestety nie jest ciekawy. O, białoruskie o wiele lepiej idą. Ciach, ciach, ciach. Jest. I pamiętajcie, żeby robić to szybko, bo jeśli posmarujecie i poczekacie, nie wiem, minutę, dwie, to one się znowu wam przykleją.
Bo, a, widzicie, przyklejało mi się do... Ten klej jest dalej aktywny. Trzeba go jakąś mąką posmarować na przykład. O, <laughs> no i teraz nie przykleję. Może tak. Muszę go tu przykleić. O, widzicie? Ten klej dalej jest aktywny. Ten rozpuszczalnik, który ja używam, on jedynie na chwilę wyłącza działanie kleju, żeby go można było... O, te białoruskie pięknie odchodzą. Białoruskie pięknie odchodzą. I w mące. Nie mam tu mąki, już to Wam mówię tylko, że już możecie jeszcze w mące tam właśnie to miejsce po kleju po, tak pomaczać, pomaczać i, i wtedy ten klej już nie będzie się kleił. No widzicie, białoruskie poszły bardzo szybko. Z rosyjskimi jest troszkę gorzej, ale też się da. A teraz Wam pokażę, co ja używam i co jeszcze rekomendują. O, widzicie. Dlatego kłaść trzeba klejem do góry, bo jest klejące. Dalej ten klej jest klejący. On nie przestaje kleić się. <laughs> No i tak to jest. Brakuje trzeciej ręki. Zaraz coś tu zrobimy. No dobra. No. Nie chcę tych nacięć z, z, uszkodzić. Widzicie? No dobra, udało się. No dobra, i teraz co używam? Wyleję to, wleję to z powrotem do butelki i zaraz Wam pokażę. Tak. W internecie nie mówią, że, że ta substancja ma takie właściwości. Nie znalazłem informacji. Izopropanol. Na Allegro dostępny alkohol izopropylowy. Dlaczego tego używam? <laughs> Prosta rzecz. Po prostu kupiłem go, żeby wymienić pastę termoizolacyjną w procesorze w moim komputerze i do tego jest potrzebny właśnie alkohol izopropylowy. A potem mówię, dobra, zobaczę, czy on znaczki odklei. No i zobaczcie pięknie, na waszych oczach w ciągu kilku minut e, odkleiły się znaczki. Także to jest alkohol izopropylowy, no, prawie sto procent, prawie stuprocentowy, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Śmierdzi, no niestety śmierdzi. Coś jak denaturat. No ale działa. Dlatego mówię, przy otwartym oknie można takie rzeczy robić. Co jeszcze można używać? Zaraz Wam pokażę na zdjęciu, co polecają w internecie. E, aczkolwiek ja tego nie używam, więc e, nie wiem. Musicie sami przetestować. Ja używam tego, bo miałem po prostu tego, to zobaczcie, mam pół litra. To mi starczy na kilka lat pewnie. E, więc nie będę kupował kolejnego, jak tu ten mi działał dobrze.
No dobrze, to mam nadzieję, że już teraz wiecie, jak odklejać znaczki, które nie przyjaźnią się z wodą, czyli znaczki samoprzylepne. Mam nadzieję, że tych znaczków samoprzylepnych nie będzie coraz więcej na rynku, no bo widzicie, że niestety jest z nimi troszkę problem. Troszkę problem. No, moi drodzy, to trzymajcie się i do następnego razu.